Mój dziadek zawsze opowiadał o starym młynie nad rzeką. Mówił, że tam straszy. Nikt już od lat nie mielił tam zboża, ale nocami słychać było terkot kamieni i jęki. To nie miejsce dla żywych, mawiał. Pewnego lata postanowiliśmy z kumplami sprawdzić, czy to prawda. Wzięliśmy latarki, prowiant i poszliśmy o zmierzchu. Młyn wyglądał jak z horroru. Spróchniałe belki, połamane koło, drzwi wiszące na jednym zawiasie. Weszliśmy do środka. W środku unosił się zapach stęchlizny i czegoś jeszcze, jakby spalonego mięsa. Maciek, co to za ślady? Szepnął Kacper, pokazując światłem podłogę. W kurzu i błocie odcisnęły się ślady stóp, ale nie nasze, dużo większe, z długimi pazurami. Prowadziły w głąb młyna, za stos połamanych desek. Może dzik? Próbował żartować Tomek, ale głos mu drżał. Nagle usłyszeliśmy skrzypienie. Ktoś albo coś przesunęło się po schodach na piętro. Latarka Miłosza zgasła, potem kolejna. Została tylko moja. Chyba czas się wynosić, warknął Kacper. Ale drzwi, które przed chwilą były otwarte, teraz stały zamknięte, a na nich świeże, wilgotne odciski dłoni. Wtedy rozległ się dźwięk, który przejdzie mi kośćmi do końca życia. Z góry dobiegł głos. Co wy tu robicie? Nie czekaliśmy na więcej. Wyrwaliśmy drzwi, uciekliśmy w ciemność. Biegliśmy, nie oglądając się. Następnego dnia poszedłem do dziadka. Gdy opowiedziałem, co się stało, był zły i tylko powiedział: no, nie wracaj tam nigdy.